There we go. I jeszcze diving na tego. Ej, cały czas chcę kliknąć Alt w prawo. Witam serdecznie każdego pięknego widza. Dobry, dobry. Kot się spóźni na streama. Nie wiem, co się z nim dzieje. Widział ktoś kota? Czarnego, jak noc? Czy brzydkich też widzam? Witam widzów. Nie ma brzydkich widzów. Jest i kot. Co to za spóźnienie? Tylko ja się mogę spóźniać, kocie. No co ty? No co ty, kocięba? Halo? No Malphite! Dobra, i tak skaczę mu na głowę. Nieważne, ma go.
Ally has been slain.
Dobra, Zera dobił tego, a ten zabił tego. O Jezu.
An enemy has been slain.
Co ty robisz? Halo? Co ty robisz? Halo, kurwa mać, Ivernem jestem, typie! Master, kurwa, West. <laughs> Na mi blue buffa. Boże, co się dzieje? Kurwa, niezły poziom giereczki, co?
An enemy
Very nice. No to połączenie Ivern z Rengarem. Przyjemne, nie? Jestem. Ruchamy go. Zasłoniłem coś damage'u. Skacz. Nie bój się. I got you. Nigdy bym cię nie zostawił, kumplu. Idę, idę, trzymaj się, trzymaj się. Będzie dobrze, będzie dobrze, naprawdę, mówię ci. Graj, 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 graj. Teraz shielduję. Bracie, mam cię. Okej, nice, got. Nie wiem, czy to jest mądre, panowie. Zamuliłem z krzakiem trochę, sorry. Okej.
down.
Skacz. Ej, czemu nie wleciał z krzaka?
An enemy has been slain.
Ej.
Killing spree. An enemy has been slain.
Okej.
Double kill.
Okay. Ty, no cały czas daję w prawo! Czemu te pingi są tak spierdzielone? Dobra. Ej, cały czas chcę kliknąć Alt w prawo. Dwa razy wysłałem pytajnik.
Down.
Grasz, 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 grasz. Grasz.
Double kill.
There we go.
Has been slain.
Padł? Padł, dobra.
Shieldowanie rąk nie brudzi, widzowie. Zostajemy w masterze.
An enemy has been slain.
Dobra, ja go zabiję, ja go zabiję. Nie bój się. Mam dwie próby. Czy pójdzie za pierwszym? Nie.
You have slain an enemy.
Ej, aha, tam jest 3 sekundy przerwy między jednym a drugim. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem o tym. O.
You have slain an enemy.
Masz ją?
An enemy has been
There we go. I jeszcze diving na tego. O, nie wiem, 400 HP mam. Jest tu skocznia? Jest. On ma bardzo blisko, żeby tego skoczyć na jaszczura. 430 HP. No, dobra. I guess chuj mi w dupę. Żyjesz? Dobra.
You have slain an enemy. Shut down.
Zresztą Zarata można wywalić z butów na 100%, ale... Okej.
You have slain an enemy.
Okay. Ale poleciałem.
Killing.
O, dawaj go! Jak ja lubię, jak on wskakuje na tą jaszczurkę. No chyba racja.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Okay. Trzymaj go. O, jakby zshieldowała, to może by triumf wyratował. Ku. Okej.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Okay. Myślałem, że zlutuję jeszcze chociaż. Czy to Kledula leci do mnie? Nie, do Wiktora. O! Ty, co jest? W locie mi zagrało tego?
You have slain an enemy.
Myślałem, że mnie trochę leczy. Cholera. No prawie.
Kurde, myślałem, że to małpę złapię jeszcze. Cholera. Szkoda. Weźmy to. Klikaj, klikaj, tą karmą też byś mógł nacisnąć. Kurde. Ała, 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 ała. Okej. No. Kijowo. A ona ma 4 itemy, dobra, no to ma trochę mocy. Skocz! Kurde. Moja kada. Ej, fajny ten Mumu. Podoba mi się. Może coś więcej będzie grane? We can go. Drugi level ma. Ma QW, nie ma tunelu. Dobra, cię. No, próba niezła, muszę przyznać. O! Dobra, to jest... Programy jakieś ma, programy ma widzowie. Oj. Nielegalne programy, 100%. Jestem, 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 nie bój się, będzie dobrze. Będzie super. Ma flesza? Nie wiem, nie ma. Skoczysz? Zrobimy co? Come on! Siema. No fajne, masz bloby. Ty gnoju. Nie pękajcie, będzie dobrze. Spokojnie, mam drugą szansę jeszcze. Masz? Nie masz. No to biorę. Ja bym tutaj chciał podokuczać mu przynajmniej. O. Masz coś? A ja nie mam flesza. Grałem tak z przekonaniem szczerze wam powiem, grałem, że mam flesza. Czekaj, stój. Już idę. Ja pierdykam. Proszę, wywal się. Dobra, dzięki.
You have slain an enemy.
Macie ich?
Shut down.
Zostawię dla Katariny. Bierz, bierz, bierz.
Double kill.
No ja już mam 6 killi, także wiesz, jakby nie potrzebowałem więcej. A to jest turret. YOLO. I guess we YOLO. Rozkręcaj imprezkę. Dobra. Wow. Ładne ulti. Oku! Dobra. O nie. Dobra. Lekko tam. Oj. Co jest?
Jak to ku Team Liquid Honda się nazywa? Team Liquid? O, nie wiedziałem, że jako sponsor tytularny. Ciekawie. Ciekawe jestem, ile w sumie ile taki sponsor musi wyłożyć, żeby być w tytule. No, domyślam się, że sporawe pieniądze. O, dostałem flasha, ale się nie kliknął. Penta? Chodź, daj pentę. Mogę dać pentę. No nie się dać, szkoda. Dobra, trzymajcie się. Do jutra. Miłego weekendu życzę i widzimy się jutro. Hello!